Send me on my way. Send me on my way. Send me on my way. Mm-hmm.
Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Epoki Lodowcowej trzy. No więc w tym odcinku, ludzie, będziemy lecieli z Zdzichem, Edkiem i oczywiście Buckiem na pterodaktylu. Ale jaki to gatunek pterodaktyla, niestety wam nie jestem w stanie powiedzieć. No i tak, strzelamy lewym przyciskiem myszy, a takie bomby możemy spuszczać e, spacją. To jak widzicie, to co to przed nami, to jest e, taki inny rodzaj e, wyrzutni. Czyli możemy strzelać takim teraz strumieniem. Wcześniej strzelaliśmy pojedynczym, pojedynczą strzałą, a teraz strzelamy podwójną. Taktyka jaka tu jest najłatwiejsza. Wystarczy lecieć tak. <laughs> O, to co przed chwilą zebraliśmy, to jest takie strzelanie do przodu i do tyłu. To niestety nie wiem co jest. Aha, to jest pod spacją i to jest coś takiego, na właśnie taki styl takich no... Kurczę, nie umiem tego ująć. <clears throat> No ale to jest coś takiego, że nie mamy tych zwykłych bomb, tylko takie oto płomyczki. O, truskawkę zebrałem, w ogóle nie zauważyłem. No i już mamy zwykłe bomby. Te kamienie także oczywiście możemy rozwalać. Okej, teraz te osy, pszczoły, cokolwiek. Trudno je dosyć rozwalić, bo jak widzieliście, zaszły nas od tyłu. Ale tego klikania myszką będzie. Oby nie było tego słychać za bardzo w, na odcinku. No jagód też już mam dosyć sporo. Truskawka. Okej, kryształy w tej misji będą w bardzo banalnym miejscu, ale łatwo przez swoją nieuwagę stracić jedną jednostkę życia. To wam już z góry mogę powiedzieć. Dobra, zniszczmy tą roślinę jeszcze. Dobra. Au! Au, au, au. Dobra. Właśnie, tu jest pierwszy kryształ. No, widzicie, straciłem je- dwie jednostki. No i... Niestety. Straciłem aż dwie jednostki życia. <clears throat> No ale cóż, przynajmniej kryształ mamy. Okej. Szybko, szybko. Dobra, zniszczmy tego... Haj, nie zdążę niestety. O dobra, drugi kryształ będzie tutaj. Dobra, mamy kryształ, jest ok. I trzeci kryształ jest w tym oto miejscu. Także mamy wszystkie trzy kryształy. Jest ok. <clears throat> Teraz mogę bardziej uważać. Znaczy wcześniej też uważałem, ale... No, nie aż tak bardzo. Truskawka. Auć. Dwie jednostki życia straciłem. No, w końcu jakiś inny rodzaj wyrzutni.
O, teraz mogę szarżować bez, bez, bez problemu. <clears throat> Mimo tego, że nic tu nie lata, to mogę tak strzelać. Hmm, świetnie, naprawdę świetnie. No, a teraz będę strzelał z tej... O, już niestety się skończyły te pociski pod spacją. Gincie, gincie. A muzyka naprawdę jest świetna w tej misji. Też lubię tę ścieżkę dźwiękową. O, ale tych... tego czegoś latającego. O, i mamy zwykłe pociski, no niestety. Ale tu będzie zaraz koniec misji, bo misja jest banalna, naprawdę. No i koniec.
Oposy rządzą!
Świetnie, koledzy, ale bez przesady.
Także zobaczymy jeszcze filmik do kolejnej misji.
I tak oto, Brzoskwinko, twój tata i ja walczyliśmy z niebezpiecznymi dinozaurami. Zdecydowaliśmy, że skoro twój tata nie jest w tak dobrej formie jak ja, a żaden inny ssak nie może nam pomóc, to ja powinienem uratować twoją mamę przed śmiercią.
Przepraszam, co wy robicie?
Opowiadamy małą bajkę.
O, w porządku. Pod warunkiem, że nie jest przerażająca. Zaraz wracam. I pamiętajcie, nic przerażającego.
Mówiłem, że może być przerażające.
Nieprawda.
Tak czy inaczej, pozwól, że opowiem ci inną część historii, w której dzielny wujek Buck jechał przez jaskinię na gigantycznym latającym pterodaktylu, aby mnie ocalić.
Dokąd idziemy?
To jest skrót!
Czy to potwornie niebezpieczne skróty?
Miejmy nadzieję!
Ech, aby wykonać beczkę, naciśnij R i przechyl y, A lub D na bok. Znaczy, no chodzi tu o naszego pterodaktyla. Ale dobrze ludzie, ja sądzę, że w tym miejscu zakończę odcinek. Wiem, że był krótki, ale ja robię odcinki co misję. Także cóż, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.